Wybieracie się w dwie osoby na karpia, jeszcze w dodatku na dłuższą zasiadkę, no to potrzebny będzie duży namiot, żeby wszystko zmieścić. No ale wiadomo, coś za coś, jak duży namiot, to i w transporcie większy i cięższy. Ten waży nieco ponad 18 kg z tej wielkości, ale jak go rozstawimy, to będziemy mieć tyle miejsca. Namioty firmy JRC z serii Cocoon są już od pewnego czasu znane, ale jeżeli komuś zwykły Cocoon nie wystarczy, to jest jego nowy model powiększony Cocoon 2. Co najważniejsze w tego typu namiotach, oczywiście wielkość. No musi być jak największy, żeby pomieścić dwie osoby i bagaże, zwłaszcza kiedy jedziemy na karpie na dłużej i w złych warunkach atmosferycznych, o czym jeszcze będę mówić. Ten namiot ma powierzchnię naprawdę olbrzymią, a wymiary, no wymiary jak przystało na tego typu konstrukcję. 1,60 m wysokości. Ok, to nie robi wrażenia. Natomiast szerokość to jest 3 metry i 30 cm i głębokość 2,80 m. Tutaj zmieści się absolutnie wszystko. Jeżeli ktoś chciałby zmieścić tutaj trzy łóżka karpiowe, wejdą. No ale standardowo oczywiście dwa łóżka, masę bagażu w środku, stolik, mała kuchnia. Świetne miejsce do spędzania dłuższego czasu. Oczywiście możliwości konfiguracji tego namiotu są różnorodne, nie tylko to, co w tej chwili widzimy. Jako że możemy tutaj mieć już po pierwsze moskitiery, a po drugie przedni panel przeźroczysty, wodoodporny. To jest wersja z moskitierami, przewiewna, umożliwiająca cyrkulację powietrza. Moskitiery zarówno na przednim panelu, jak i na tylnej ścianie. No i tak mamy prawie pełne zabezpieczenie przed deszczem, czyli wodoodporne przednie drzwi, okna, daszek, który nam też chroni wejście. No ale zabezpieczenie w tego typu konstrukcjach może być jeszcze jedno. Oczywiście narzuta. Mamy jeszcze w komplecie dodatkową wodoodporną szybę, którą można przypiąć właśnie tutaj na drzwiach narzuty.
A narzuta oprócz tego, że dodatkowo zabezpiecza, to jeszcze daje nam nieco większą powierzchnię do trzymania różnych rzeczy. Nie wiem, wiadra z zanętami, tego typu sprawy doskonale zmieszczą się pomiędzy narzutą a namiotem z jednej i z drugiej strony, dając nam jeszcze więcej miejsca w środku. Podłoga oczywiście gruba, mocna i co najważniejsze, system jej przypinania chyba najłatwiejszy z możliwych. Na klipsy. W kilku miejscach są klipsy, dzięki którym spinamy podłogę z namiotem. Jest to bardzo duże ułatwienie. Konstrukcja oczywiście jest przemyślana również narzuty. Można tylny panel odpiąć w momencie, kiedy chcemy przewietrzyć namiot. W takim razie nie ma z tym najmniejszego problemu. No i żeby zobrazować przestrzeń, jaka jest w tym namiocie, stawiłem tutaj jedno z największych łóżek dostępnych na rynku. Łóżko to zajęło gdzieś mniej więcej niecało 1/3 powierzchni namiotu, więc miejsca tutaj dla dwóch osób jest pod dostatkiem. Namiot Cocoon dwójka, czyli największy z tej właśnie serii.